sto procent skuteczności w sygnałach tradingowych za darmo cały tydzień. Pokażę Wam następny. Poprzedni tydzień czternaście na siedemnaście sygnałów zyskownych. Potencjalnie w najwyższych momentach można łapać, było R R jeden do pięćdziesiąt trzy i pół. Cotygodniowe sesje z analizami jako order bloki w praktyce dla całej społeczności, która liczy sześć tysięcy sto siedemdziesiąt osób za darmo. Tak wyglądają opinie osób, które są, tak jak widzicie, zadowolone. Mega rozjaśniła mi ta sesja wszystko. Dzięki za e, informacje, mięsiwo, jak zawsze i tak dalej. I tak. Jeżeli chcesz za darmo całą platformę do tradingu, napisz info w komentarzu wszystkie sygnały, edukacja dla totalnie osób zielonych, początkujących, analizy od A do Z, info w komentarzu, zapisz koniecznie ten filmik na później, daj obserwację, żeby nic nie pominąć i siemano.